Nie minęło nawet pół roku, od kiedy z Wojtkiem Kałużą nagraliśmy odcinek Stoner umiera i bardzo dobrze. Jeśli oglądaliście cokolwiek poza wstęp, no to wiecie, mówiliśmy o tym, w jaki sposób ten gatunek, zwłaszcza w Polsce, się zmienia. W jaki sposób, naszym zdaniem oczywiście, zmienia się samo zjawisko, podejście zespołów będących gdzieś tam na tym świeczniku do grania. I oczywiście możecie się z nami nie zgadzać, to tylko nasze zdanie, tak samo jak ta recenzja. Ale chodziło nam, że zespoły grające taki, wiecie, Black Sabbath, Worship, Stoner, zaczynające od takiego grania, zmieniły nieco w przeciągu ostatniego półtora roku, roku swoje podejście, zaczęły nieco więcej eksperymentować, podchodzić do tej muzyki szerzej. No i zmniejszyła się liczba w Polsce przynajmniej premier takich stricte stonerowych, nie jest już o nich tak głośno w mediach ogólnie muzycznych, nie jest to aż tak widoczne ogólnie, przynajmniej w mojej bańce, która kiedyś jeszcze półtora roku temu wręcz tak buzowała od tego potężnie. I dzisiaj, tak jaka jest już kolej rzeczy, gatunek się zmienia. Ale przejdźmy do rzeczy. Zapaleńcy słuchający muzyki o rogatym, czy to diable, czy koźle, wciąż są. Wciąż w Polsce takich nie brakuje i nie brakuje osób, które czekają na taką muzykę. Nie tak dużo jak kiedyś może, ale wciąż są. Dopelord. Dopelord dokładał się przez te lata do tej rodzimej sceny i nie tylko. No i dokładają się po raz kolejny z czwartym wydawnictwem, nie licząc Four Way Split, Sign of the Devil. Kolejny powód do smarowania. Tak jak powiedziałem, czwarte wydawnictwo Dopelord, nie licząc Four Way Split. Jeśli ich znacie, no to wiecie, że potrafią jak mało który zespół udowodnić, że wiedzą, gdzie Electric Wizard chowa swój staw. Innymi słowy, potrafią w ten Stoner Doom cholernie dobrze. Jak jest w przypadku Sign of the Devil? Jeśli chodzi o cały obraz, tak, gdzieś tu, to jest to dobrze znany, lubiany Dopelord. Kozły, są czarownice, jest zielony dym, jest kult riffu. Jeśli jednak wejdziemy w szczegóły, w szczególiki, da się zauważyć pewne odchyły od normy, odchyły od dotychczasowego brzmienia Dopelord. Ono oczywiście po drodze ulegało takiemu większemu dopieszczeniu, Z pierwszego albumu bardzo surowego do takiego już bardziej dopracowanego i tutaj mamy jego najnowszą, bardziej przestrzenną, klarowną inkarnację. Jest więcej oddechu, więcej przestrzeni, mniej zdecydowanie błota. Jeśli chodzi o brzmienie, bo w muzyce ono wciąż jest. I nie jesteśmy przygnieceni takim mułem w takim stopniu, jak byliśmy wcześniej. Melodie, których od groma zawsze było w Dopelord, mają tutaj okazję jeszcze bardziej wybrzmieć, jeszcze bardziej tutaj tak no po prostu wypełniają ten album. I pod tym względem jest to może i nieco lżejszy album, co nie zmienia faktu, że są wciąż momenty, które, jak to się mówi w tych doomowych kręgach, kruszą czaszki. Już pierwszy utwór, The Witching Hour Bell, się wiecie, jednak tutaj wwierca. Jest sygnałem, że Dopelord lubią wciąż tą formułę. Zaczynamy jednym instrumentem, w tym przypadku basem, który sobie tutaj tak powoli, powoli niby tak narasta, niby coraz bardziej, coraz bardziej, przynajmniej mamy takie wrażenie, aż w pewnym momencie wjeżdżamy z pełnym utworem, z solówką i jest takie poczucie, gdzieś chyba zgubiłem tutaj środek utworu, gdzie było to stopniowanie, nie? Dostajemy od razu potężną tą maszyną doplordową. Dopelord potrafi w tą formułę i od samego początku aż do teraz ją wykorzystuje z powodzeniem i tutaj ona się również całkiem nieźle sprawdza, ten efekt takiego wow, wciąż jest, działa to fajnie na emocje i coś, o czym będę mówić później. Z tym zapamiętajcie sobie, z tym gestem. Zresztą również tekst The Witching Hour Bell jest nawiązaniem do twórczości Dopelord. Jest reptyliańskie słońce w tekście i są też czaszki i świece.
As the moon eclipses reptile sun, skulls and candles form the devil's sign.
Kolejną taką siłą, którą Dopelord znają i potrafią na niej grać, jest tworzenie takiej podniosłej atmosfery, ale nie mam tutaj na myśli podniosłej Hell Wacken Yeah, organy Casio atmosfery, tylko takiej bardziej właśnie takiej, wznosimy okrzyki, wiecie, pięści do nieba i smarujemy.
Tutaj na czele takim utworem do skandowania, takim koncertowym mocno jest Hail Satan. W ogóle proszę Was, Hail Satan, trudno lepszy slogan, jeśli chodzi o rzecz do skandowania na koncertach. Cheesy? Może trochę. Wytarty slogan? Pewnie, pewnie. Ale słuchając tej muzyki, uczestnicząc w tym rytuale koncertowym, to po prostu wchodzi. Wchodzi jeszcze bardziej niż na albumie. Jeszcze w kontekście Hail Satan. Jest w tym utworze rzecz absolutnie genialna. Syntezatory, o ile się nie mylę, zrobione przez Haldora Grunberga. Cholernie w punkt. To brzmi totalnie, jakby to było ze ścieżki dźwiękowej jakiegoś filmu z lat 70. o diable jeżdżącym na Harley'u, jedzącym LSD jak cukierki. Nie znalazł się tym razem na tym albumie żaden mówiony fragment z filmu z lat 70., więc przynajmniej oddaje to w pełni muzyka. Tak kosmiczna, taka niepokojąca, kwaśna, z domieszką LSD.
Hey, Satan! Hey, Lucifer! We're here, baby!
Również poza tymi syntezatorami, innym moim ulubionym fragmentem, a raczej utworem, jednym z ulubionych jest Doom Bastards. Jest świetnie skonstruowany, jest najdłuższy na albumie. Nie zawsze mi te długości utworów pasowały, czasami jakoś nie potrafiłem się w to wkręcić, a tutaj dobrze jest to wszystko sproporcjonowane. Dostajemy przez pierwszych 7 minut doom, fajnie się rozwijający, trawestujący trochę w tekście Born Too Late od Saint Vitus, drobinę na swój sposób, a potem po tej 7 minucie dostajemy Bastards. I nie mam pytań, wszystko to przyspiesza. Jest ciężar, jest sludge wręcz. Z kolei cały album kończymy utworem niemal punkowym, punkowo-sludge'owym, Headless Decapitator. I rekordowo krótki, jak na Dopelord. Znając ich, można by się było spodziewać, że na koniec jeszcze dostaniemy jakiś kolejny hymn do pośpiewania typu Reptile Sun, ale nie. Dostajemy Headless Decapitator, krótki strzał, koniec.
Na Sign of the Devil nie ma rewolucji. Są rozpasane, doomowe kolosy, ale nie przeważają, nie ciągną tego albumu bardzo w dół. W dół, w sensie chodzi o te dolne rejestry. Są utwory do skandowania, do, wiecie, w powietrze, smarowania, ale jest też dużo więcej przestrzeni, dużo więcej oddechu i można złapać to powietrze, żeby zakrzyknąć. Są solówki, jedne z lepszych w ogóle w historii Dopelord. Również dzięki temu, że mają okazję w tej produkcji wybrzmieć. Dzięki tej produkcji. Sign of the Devil to Dopelord dobrze wymierzony. Proporcje się zgadzają. Żadna jego część, żaden element Dopelord tutaj nie góruje nad innymi. I przez to jest to też najbardziej przystępny album, taki, powiedziałbym, entry level Dopelord, taki, żeby nieco zapoznać się, trochę tego, trochę tamtego, tutaj tak, tutaj tak i trochę wyszukania tego, co się najbardziej u nich lubi. Zaostrza też apetyt na inne wydawnictwa, na inne elementy. Nie wiem, spodobał mi się ten fragment z Doom Bastards po 7. minucie, to sięgam od razu po Reptile Sun. Spodobał mi się bardziej wolny, bardziej doomiasty World Beneath Us, sięgam po Skull and Candles. <laughs> Nie ma na tym albumie mówionych fragmentów, nie ma fragmentów filmów. Trochę szkoda, bo zawsze lubiłem się bawić w takie wyszukiwanie filmów, z których zostały one zaczerpnięte. Niestety nie pobawię się przy okazji tego albumu, ale nie zmienia to faktu, że cieszy on niesamowicie. I to tyle. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam podobał się Sign of the Devil, podobał czy nie podobał się. Może co powinniśmy zrecenzować dalej i już niedługo kolejne recenzje, a jeśli jeszcze się nie ukazały te kolejne recenzje, no to pamiętajcie, że gdzieś tutaj znajdują się nasze inne materiały, które możecie oglądać, kto Wam zabroni, nie? Jeszcze chwila. Cześć! Smarowa.